Dawid, udało się wygrać z Rozwojem Katowice.
Bardzo się z tego cieszymy, ponieważ zaliczyliśmy dwie porażki pod rząd. Tak naprawdę jedna w pucharze, druga w lidze, ale cieszymy się, że przerwaliśmy tą pasę, bo jakby była trzecia porażka z rzędu, to nie powiem, że nie robiłoby się nerwowo wtedy.
Przez pierwsze 30 minut wyglądało tak, że Rozwój nie istnieje, ale później jednak trochę wam zagrozili.
Byliśmy przygotowani na to, że to oni będą więcej operowali piłką i wiedzieliśmy, jak mamy się do tego ich sposobu gry przygotować i jak mamy się zachowywać.
<clears throat> Wystąpił w spotkaniu Patryk Kun, nasz były kolega z boiska. Powiedz mi, jak się grało przeciwko niemu.
To znaczy Patryk wszedł z ławki, więc tak naprawdę już było tyle emocji na boisku, że nawet nie zwróciłem uwagi, że był. Potem pod koniec dopiero gdzieś tam mieliśmy starcie, ale na pewno nasze relacje są bardzo dobre i to, że zmienił klub, to nie wpłynęło na nasz kontakt.
No właśnie, bo razem się uczyliście i to przez dłuższy czas.
Tak, można powiedzieć, że znamy się od dziecka, chodziliśmy razem i do gimnazjum, i do liceum, a znaliśmy się jeszcze dużo wcześniej przed pójściem do gimnazjum.
Dostałeś powołanie do reprezentacji U21. Co to dla ciebie oznacza?
Bardzo się z tego cieszę, bo wiem, że powołanie można dostać tylko poprzez regularną i w miarę solidną grę w klubie. Także jestem bardzo z tego zadowolony i jadę tam pokazać się z jak najlepszej strony.
Myślisz, że zagrasz w obu meczach?
Ciężko jest w tej chwili powiedzieć, jak to będzie. Myślę, że na pewno dostanę szansę od trenera przynajmniej w jednym meczu zagrać od pierwszej minuty.
Który byś wolał? Szwajcaria czy Niemcy?
Wolałbym Niemcy.
Powiedz mi, co sobie obiecujesz tak naprawdę po tym powołaniu? Oprócz tego, że no na pewno jest to bardzo dobry trening i poznanie jakiegoś innego spojrzenia na piłkę, tak?
To znaczy na pewno bardzo się cieszę i tak jak powiedziałem, chcę pojechać tam, pokazać się z jak najlepszej strony. Chcę pokazać, że to ja gram w miarę regularnie w klubie, że jestem w rytmie meczowym i po prostu chcę tam jak najlepsze wrażenie po sobie zostawić.
Kolejny mecz został przełożony, czyli naszym następnym meczem będzie mecz w Suwałkach. Suwałki bardzo dobrze punktują. Myślisz już może troszeczkę o tym meczu?
To znaczy skupiałem się w tym momencie na rozwoju Katowice. Myślę, że dzisiaj jeszcze będę cieszył się z tego zwycięstwa, ale już od poniedziałku będę myślał o meczu w Suwałkach.